Witam Cię bardzo serdecznie w dzisiejszym nagraniu. Od razu przechodzę do tematu, dlatego poproszę Cię o wielkie czerwone serce w komentarzu, żebym wiedziała, że jesteś tutaj ze mną, że mogę na Ciebie liczyć oraz dziękuję za wszystkie serca, które pojawiają się pod filmami. Czasami nie nadążam odpowiadać, ale wiedz, że ja to widzę i bardzo, bardzo doceniam. W dzisiejszym filmie pojawią się w końcu kosmetyki. No właśnie, jeżeli o, obserwujesz mnie na Instagramie, to jakiś czas temu ja robiłam storkę i powiedziałam, że jest jeszcze kilka, sporo <laughs> nawet kosmetyków, których nie mogę Ci jeszcze pokazać, ponieważ nadal je testuję. E, mamy lipiec, te testy dobiegły, nie mogę powiedzieć, że dobiegły końca, bo ja nadal tych kosmetyków używam, <laughs> e, ale mogę się już na ich temat wypowiedzieć. I tak jak niedawno, właściwie kilka miesięcy temu, bodajże w maju pojawił się film i ten film bardzo Ci się spodobał, dostałam mnóstwo pozytywnych komentarzy, natomiast był to film skierowany, no powiem wprost, do kobiet. Były to kosmetyki, które otrzymałam, które właściwie wybrałam na stronie sklepu internetowego Nutridome. Były to kosmetyki na celulit, a w związku z tak pozytywnym odbiorem oni pozwolili mi jeszcze raz wybrać sobie kosmetyki, jakie tylko zapragnę ze strony i mogę dzisiaj się nimi z Tobą podzielić, z czego bardzo się cieszę, bo tym razem ja wybrałam kosmetyki nie takie stricte pode mnie, czyli skóra tłusta, trądzikowa, tylko kosmetyki przede wszystkim z myślą o moich widzach. Czyli jeżeli tutaj pojawiają się widzowie, które, którzy chcą działać anti-aging, przeciwstarzeniowo, również widzowie, którzy na przykład zmagają się ze skórą e, normalną, mieszaną, ale również suchą, to znajdą tutaj coś dla siebie. Widzowie, którzy pytali mnie o bardzo specyficzny krem pod oczy, który również się tutaj pojawi, ale również osoby, które nadal, tak jak ja, zmagają się ze skórą tłustą, trądzikową, skorzystają. Dlatego ja od razu wskakuję do treści, nie ma co przedłużać. I ja zacznę od masek. Słuchajcie, to są maski, dwie maski z tej samej firmy, ale ja zacznę, ja zacznę od tej mojej, powiem wprost, ulubionej. I jej opakowanie wygląda w ten sposób, z tymi czerwonymi kropeczkami. Jak się tutaj domyślasz, o, chodzi oczywiście o, tutaj sobie przy, przypatrz się, jeszcze pokażę opakowanie. Jak widzisz, już sporo tej maski <laughs> tutaj brakuje, ale jest to tylko znak taki, że ja tej maski oczywiście z tej maski korzystam i to w sporych ilościach. Mamy tutaj właśnie te czerwone kropki, czyli truskawka. To są oczywiście ziarna e, truskawki, ale co my tutaj mamy oprócz tej truskawki? E, Przede wszystkim producent nas tutaj informuje first fine, fine lines, czyli oczywiście chodzi o to, jeżeli obserwujemy pierwsze oznaki starzenia się na twarzy. Jak najbardziej tak. Tutaj mamy olejek słonecznikowy, właściwości wygładzające, właściwości odżywiające. Ja tutaj porozmawiam o tym, co producent nam pisze na okładce. Mamy tutaj również skwalan, właściwości dogłębnie nawilżające. I to jest właśnie to, kiedy tą maskę zmywacie i ta skóra jest gładka, miękka. Porównałam to do skóry dziecka. Mamy również tutaj te ziarna truskawki. Kiedy ja mówię o kosmetyku, ja lubię również powiedzieć o zapachu, bo zapach jest to sprawa bardzo istotna dla wielu z nas. Tutaj ten zapach jest przyjemny. Jest to zapach, który, bym powiedziała, jest bardzo neutralny, bardzo, bardzo przyjemny. Czego możemy spodziewać się po tej masce? Regeneracja, dogłębne nawilżenie, wygładzenie i zdecydowanie ta skóra jest po prostu zupełnie inna w dotyku. Także ja tą maskę, <laughs> jak widzisz, naprawdę bardzo cenię, bardzo lubię i postanowiłam od niej zacząć. Ona ma jeszcze siostrę. Siostra została nieco mniej zużyta, ale nie znaczy, że jest w jakiś sposób gorsza, absolutnie nie. Ja bym powiedziała, że skład tutaj nawet mamy bogatszy. Oczywiście mowa o czym, jak ja mówię, że mamy tutaj skład bogatszy, to zacznę od tego, że tutaj już mamy napis wrinkles, czyli zmarszczki. I tutaj zdecydowanie skóra, która jest dojrzała, na tym skorzysta, dlatego że my tutaj mamy do czynienia z neuropeptydem. Tak, kochani, peptydy, przypominam, dzielimy na trzy grupy. Jest to peptyd z grupy numer trzy, e, heksapeptydy, neuropeptydy, czyli trzecia grupa peptydów. One są bardzo często porównywane właśnie do działania albo właśnie retinolu, czy na przykład tak jak argirelina, bezpieczny botoks, taką ma nazwę. Tutaj mamy do czynienia oczywiście właściwości ujędrniające skórę, właściwości uelastyczniające skórę, innymi słowy takie typowe działanie anti-aging. W tej masce, żeby tylko nie na peptydzie się skupiać, mamy tutaj również oliwę z oliwek, czyli właściwości dogłębnie odżywiające, właściwości regenerujące. Znowu ta skóra zostaje taka miękka, ta skóra zostaje odżywiona. Dodatkowo w tym produkcie mamy jeszcze, uwaga, proszek bursztynowy. Jest to mało znany składnik, a szkoda, szkoda, bo mało kto o nim mówi, a wykazuje on naprawdę wielokierunkowe działanie na skórę i on naprawdę dobrze sprawdzi się między innymi przy skórze wrażliwej, skłonnej do podrażnień między innymi. Dlatego ja tutaj te dwie maski, no jestem zachwycona.
Ale nie samą maską człowiek żyje, dlatego ja już od razu przechodzę do kolejnych produktów, a uwierz mi, że jest o czym mówić. Kolejnym kosmetykiem jest produkt z firmy Plon, ale to nie jest taki zwykły tutaj olej, jak być może sobie myślisz. Jak już widzisz, jego mi tutaj troszkę ubyło. Olejków, olejów na rynku kosmetycznym jest potąd, a ja wybrałam ten właśnie specyficzny jeden. Dlaczego? Olej z nasion czarnuszki. Na pewno kojarzysz, ale być może nie kojarzysz, jakie on ma zastosowanie w kosmetyce. Przede wszystkim skóra, uwaga, trądzikowa, tak jest. Tutaj mamy właściwości antybakteryjne, właściwości hamujące rozwój trądziku, uwaga, właściwości regenerujące, ale również e, skóra atopowa z takiego produktu też skorzysta. Dlatego jest to produkt uniwersalny i tak jak powiedziałam, bardzo często słyszymy o e, różnego rodzaju serach olejowych, ale e, serum właśnie olejowe tutaj, jeżeli chodzi e, o nasiona czarnuszki, no to e, ja szczerze mówiąc tak drogeryjnie jeszcze nie widziałam, a to właśnie serum znajdziesz w e, drogerii Nutridomek, która jest oczywiście dostępna online. Ja wszystko podlinkuję pod tym filmem. Tutaj również producent nas informuje, że ten olejek można stosować e, na włosy. Jakich efektów się spodziewać? Oczywiście wzmocnienie i regeneracja. Teraz tak, ten olejek, ja już powiedziałam, że lubię mówić o zapachach, on ma mocny zapach, natomiast w mojej ocenie oczywiście zapach, kwestia indywidualna, jest to zapach przyjemny, a żeby dać dobre porównanie, to jeżeli chodzisz bądź chodziłaś do zielarni, to jest to zapach właśnie jak z zielarni. Także ja osobiście z zielarnią mam bardzo miłe wspomnienia z dzieciństwa i serdecznie mogę Ci taki zapach zarekomendować, ale nie zapachem człowiek żyje, tylko przede wszystkim produktem. Przechodząc do kolejnego produktu, tutaj widzisz krem pod oczy. Tutaj chciałabym się na moment zatrzymać przy tym produkcie, ponieważ mnóstwo, ale to mnóstwo pytań w przeciągu lat na moim kanale było z serii, czy polecisz krem pod oczy z witaminą C. I ja takiego produktu tutaj na kanale nie miałam, natomiast dziś on się pojawia. Jest to krem pod oczy, o który prosiłaś, z witaminą C, czyli przede wszystkim właściwości rozświetlające. Witamina C, właściwości, no na pewno wiesz, e, przede wszystkim e, antyoksydacyjne, właśnie rozświetlające, rozjaśniające, że tutaj mamy taki efekt glow, oczywiście po jakimś czasie stosowania. Mamy tutaj również masło shea, które zapewni tą regenerację, nawilżenie. Pamiętajmy, że skóra pod oczami jest to najcieńsza e, skóra na naszym ciele, która charakteryzuje się tym, że nie posiada tkanki podskórnej, w związku z tym nie możemy jej zaniedbywać.
Tutaj naprawdę trzeba tą taką dodatkową opiekę tej skórze zapewnić. Jest to krem, który również ja tutaj pozwól, że sobie zerknę na skład. On posiada również ekstrakt ze skórki granatu, czyli właściwości przeciwzmarszczkowe, właściwości odżywiające, natomiast i jeszcze przeciwzapalne nawet bym dodała. Natomiast ważna rzecz w tym składzie, lecytyna. Tak jest, jeżeli chodzi w ogóle o lecytynę, o tym bardzo dużo na temat lecytyny rozpisywał się doktor Howard Murad, Marad w swoich pracach i właśnie lecytyna, czyli przede wszystkim właściwości regenerujące, wzmacniające skórę. Zdecydowanie tak. Tutaj jeszcze chciałabym dodać, że patrząc na skład, mamy tutaj jeszcze aloes, właściwości kojące. Także ten krem pod oczy to jest coś, aha, jeszcze zapach oczywiście. Słuchaj, to jest zapach bardzo neutralny, zapach, którego prawie nie czuć. Ja jestem za. Dlatego tutaj jeszcze to podkreślę, wiem, że o to zawsze pytasz i chciałabym już przejść do kolejnego produktu. Kolejny produkt również z tej samej firmy. Kolejnym produktem, o którym chciałabym powiedzieć, jest to serum, również z firmy Mel Skin, ale to nie jest takie zwykłe serum. Tutaj przede wszystkim cera, uwaga, sucha, tak jest, dlatego że tutaj mamy przede wszystkim kwas hialuronowy, który wiąże wodę w skórze, właściwości dogłębnie nawilżające, ale uwaga, bo to nie jest takie zwykłe serum, że o, kwas hialuronowy i tyle. Tutaj również mamy kwas mlekowy o właściwościach dogłębnie złuszczających. Dlatego tutaj musisz pamiętać o tym, co, jakie jeszcze inne produkty w Twojej pielęgnacji się znajdują i czy możesz je z tym kwasem mlekowym połączyć. A jeżeli tak, jeżeli wszystko gra, to z tego produktu skorzystasz, ponieważ nie tylko będzie on miał tutaj właściwości dogłębnie nawilżające, ale właśnie złuszczające, czyli pozbywamy się tego martwego naskórka. Pomyślałaś sobie być może dwa składniki, ok? Nie, absolutnie nie. Tutaj mamy do czynienia również z mocznikiem. Mocznik, czyli składnik o takich już najbardziej dogłębnych właściwościach nawilżających. Tak jest. E, także tutaj możemy spodziewać się uelastycznienia tej skóry, oczywiście takiego dogłębnego nawilżenia. Przypominam, kwas hialuronowy w połączeniu z mocznikiem i możemy tutaj jeszcze spodziewać się e, właściwości, nawet odważyłabym się powiedzieć takich ściągających pory, bo tutaj mamy jeszcze ściągających pory, y, zmniejszające widoczność porów, może to tak by ładniej zabrzmiało, bo mamy oczywiście tutaj jeszcze wspomniany kwas mlekowy. Teraz tak, przechodząc do zapachu, Tutaj ten zapach jest praktycznie niewyczuwalny. Także e, jeżeli są tutaj osoby, które e, zazwyczaj mnie pytają o ten zapach w serum, bo nie chcą mocnego zapachu, to jest zdecydowanie dobre rozwiązanie. I tutaj zbliżamy się już do ostatniego produktu. Ja sobie zostawiłam w tym filmie e, ten produkt na koniec, bo pomyślałam, że otworzę film maskami i zamknę film również maską. Tylko że ta maska znacznie różni się od masek, które pokazałam na początku filmu. Jest to maska również od Mel Skin i tutaj chciałabym zaznaczyć przede wszystkim, że to opakowanie jest szklane, ono może wygląda na plastik, ale ono jest szklane, ale tutaj mamy zdecydowanie inną maskę. To jest maska z błotem z Morza Martwego, czyli jest to taka typowa maska glinkowa, czyli co? Ona będzie taka bardzo gęsta, to nie jest maska taka jak tutaj w kremie. To będzie taka maska gęsta, która zasycha, zastyga i można nawet czuć takie typowe uczucie przy maskach właśnie glinkowych yy, lekkiego ściągnięcia skóry. Dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że jeżeli mam tutaj fanki, e, fanów masek glinkowych, to oni sobie doskonale z tego zdają sprawę. Ale osoby, które na przykład nigdy nie korzystały z takiego produktu, mogą o tym nie wiedzieć. Dlatego tutaj to zaznaczam. E, teraz tak, zapach tej maski, od razu o tym powiem, on jest bardzo specyficzny. Jest to po prostu zapach bardzo naturalny, bardzo taki prosto z natury, to bym chciała powiedzieć, bo naturalny może brzmieć tak troszkę perfumowany, absolutnie nie. Tutaj taki właśnie zapach bardziej błotnisty, morza. Jest to zapach przyjemny, natomiast nie jest to zapach, e, nie jest to zapach sztuczny, to jest po prostu taki zapach jak błoto z Morza Martwego. Także tutaj jest to produkt naturalny i nie można się absolutnie spodziewać niczego innego, dlatego całe szczęście. I tutaj jeszcze chciałabym sobie, ponieważ skład mam na telefonie, chciałabym sobie do tego składu zajrzeć, bo tutaj ten skład naprawdę warto omówić, bo to nie jest tylko błoto z Morza Martwego. Teraz tak, skorzysta na nim według mnie każda cera, ale w szczególności cera trądzikowa. Możemy tutaj się spodziewać odżywienia, ujędrnienia, regeneracji, ale właśnie, jeżeli chodzi o ten skład, to my tutaj mamy tak, e, oprócz tego błota z Morza Martwego olejek z opuncji figowej. Na początku kanału, dosłownie na początku kanału pojawił się film na temat olejku z opuncji figowej. Oprócz tego, że jest to składnik, którego pozyskanie, umówmy się, kosztuje sporo, jest to składnik o dosłownie zbawiennych, zbawiennych właściwościach dla skóry. Dlatego ja po więcej odsyłam do tamtego filmu. Możemy tutaj się spodziewać ujędrnienia, uelastycznienia skóry, bo takie właściwości między innymi daje nam e, olejek, e, przepraszam, Tak, olejek z opuncji figowej, natomiast chciałam tutaj jeszcze się odnieść, bo na końcu tej maski w składzie mamy kwas hialuronowy. To jest bardzo prosty skład, on również tutaj widnieje na e, opakowaniu, e, natomiast jest to skład, w który warto zainwestować. Takie jest moje prywatne zdanie. Także to już będzie na tyle w tym nagraniu. Wszystkie linki do produktów znajdziesz pod tym filmem. Ja z całego serca chciałabym podziękować firmie Nutridome, która dała mi tą możliwość, że mogłam po raz kolejny wybrać produkty, produkty, z których skorzysta, myślę, już w tym momencie każdy, wszyscy moi widzowie, ponieważ myślę, że wybrałam tutaj coś dla każdego. Będzie na tyle w tym filmie. Serdecznie oczywiście zapraszam Cię na moje pozostałe platformy społecznościowe i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!